Witam! Niedawno otrzymaliśmy pierwszego snapshota do Minecraft 1.19. W tym filmie opowiem wam o nim trochę, opowiem też o becie Bedrock z kozimi rogami, więc zostawcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Zostały dodane żaby, znane nam już z wersji Bedrock. Żaby rozmnażają się slimeballem, a po rozmnożeniu tworzą żabi skrzek na wodzie. Z żabiego skrzeku wykluwają się kijanki. Żaby występują w trzech wariantach. W zależności jaki żaba ma wariant, taki wydropi blok po zjedzeniu Magma Cube'a. Tutaj macie listę wszystkich bloków i pokazane, jaki blok wydropi dany wariant żaby. Zostało dodane nowe drewno. Można z niego zrobić różne wyroby. Są to m.in. półpłytki, schodki, trapdory, slaby i drzwi, jak i deski i wiele więcej. Oto drzewo, ale nie takie zwykłe drzewo, to drzewo namorzynowe. Niestety nie występuje jeszcze na survivalu i nie można go wyrosnąć, ale mamy już bloki, w tym korzenie i zakorzenione błoto. Sadzonki tego drzewa wyrastają na jego liściach i spadają. W ten sposób rozrastają się na coraz większą płać terenu. Niestety w tym snapshocie jeszcze tego nie mamy. Błoto będzie występowało w nowym biomie namorzynowych bagien. Można je uzyskać również używając butelki wody na dircie. Z błota można zrobić utwardzone błoto, a z niego błotne cegły, z których następnie można stworzyć schodki, slaby i murki. Został dodany również biom Deep Dark, który zawiera bloki, o których opowiadałem w przeglądzie snapshota eksperymentalnego, czyli Sculk Seeker, Sculk Catalyst, Sculk Vein, Sculk Block i Sculk Sensor. Od razu zaznaczę, że niestety za pomocą Sculk Seekera nie da się tu przywołać Wardena.
Teraz opowiem wam nieco o becie Bedrock. Zostały tam dodane kozie rogi, jak i miedziane kozie rogi. Każdy róg ma specyficzny dźwięk, a miedziane mają aż trzy w trakcie klęczenia, patrzenia się w niebo i w ziemię. Więc posłuchajcie wszystkich dźwięków tychże rogów.
Miedziane wersje rogów można skraftować za pomocą miedzi i samych rogów. Zwykłe rogi można za to zdobyć w posterunkach pillagerów. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie i zostawcie łapkę w górę, aby nie ominąć kolejnych przeglądów, zarówno wersji beta, jak i snapshotów. Do zobaczenia, cześć!